Witajcie! Otrzymałem pytanie, dlaczego Bóg pozwolił, zezwolił na wielożeństwo, na bigamię, poligamię w czasach Starego Testamentu, kiedy to królowie, patriarchowie posiadali więcej niż jedną żonę. Dopatrzyłem się trzech powodów w Piśmie Świętym przedstawionych dla tej sytuacji. Pomimo tego, że ideą i takim założeniem Pana Boga jest, aby małżeństwo składało się ze związku jednego mężczyzny z jedną kobietą i z tego związku mają być poczęte później dzieci. Jednak w pewnych sytuacjach dochodziło do tego, że pewni mężczyźni mieli więcej niż jedną żonę i Pan Bóg nie karał ich za to, a przynajmniej nie od razu. Dlaczego tak było? Pierwsza taka rzecz, pierwsza przyczyna, dla których Pan Bóg dopuszczał więcej niż jedną żonę, to była kwestia tego, że mężczyzna mógł wziąć sobie drugą żonę, to było prawo ludzkie, nie boskie, ale mógł wziąć sobie drugą żonę w momencie, w którym jego pierwsza żona, którą pojął, była niepłodna. Nie musiał tego robić, ale niektórzy mężczyźni korzystali z tego prawa. Takim przykładem biblijnym jest Lewita Elkana. Jest on opisany w pierwszym rozdziale i drugim pierwszej księgi Samuela. Był to ojciec właśnie proroka Samuela. Jego żona Anna była niepłodna i dlatego wziął sobie drugą żonę, Peninnę, która poczęła i dała mu dziecko. Pomimo tego, że Elkana pokazywał na wszelkie sposoby, że kocha najbardziej Annę, że ta druga żona to tylko właśnie ze względu na potomstwo była wzięta i tak dalej. Już abstrahując od tego, czy było to w porządku, czy nie. W moim odczuciu absolutnie nie. Ale Anna coraz bardziej gasła, tym bardziej, że jej rywalka pokazywała swoją wyższość nad nią właśnie z racji tego, że była płodna. I dlatego Anna zaczęła się modlić o syna. Otrzymała tego syna, stał się jednym z największych proroków Izraela. Ona oddała go właśnie na służbę dla Boga, w zamian za to, że Pan Bóg w ogóle dokonał cudu i sprawił, że ona poczęła dziecko. A za Samuela dostała jeszcze piątkę innych dzieci. Dwóch synów i trzy córki.
Więc niesamowita sprawa, ale spowodowało to podział w domu Elkany, tak? Ponieważ był ewidentny konflikt, z którym Elkana musiał sobie radzić i w jakiś sposób pogodzić dwie kobiety. Podobnie zresztą było w przypadku Jakuba, tylko że Jakub nie z własnej woli miał dwie żony. On służył za Rachelę. To Laban go oszukał. I siłą rzeczy po prostu Jakub, pomimo tego, że tego nie chciał, został postawiony przed faktem dokonanym i pojął dwie siostry za żonę. Jedną mu wcisnęli, natomiast drugą kochał i za nią służył. 20 lat służył za nią. Najpierw 7 w przeświadczeniu, że ją pojmie za żonę, ale dostał Leę. Potem drugie 7, a potem jeszcze 6 lat kolejnych właśnie za trzodę, za majątek, właśnie, który miał otrzymać ze względu na te dwie siostry. Więc został oszukany tutaj. I dlatego Pan Bóg też troszkę inaczej spojrzał na tą sprawę, tak? Ale ten przepis o tym, że jak żona jest niepłodna, to można sobie wziąć drugą, żeby począć z nią potomstwo, bo to był priorytet, bo uważano wtedy, że jeżeli ktoś ma dziecko, to jest błogosławiony przez Boga, zwłaszcza synów, a jeżeli nie ma, to jest przeklęty, musiał jakoś nagrzeszyć. Więc odczuwano taką presję społeczną i w związku z tym decydowano się na takie rzeczy, ale jest to nie po Bożemu. Jednak Bóg z jakichś względów, nie mamy wyjaśnionych dlaczego, ale zezwalał na coś takiego. Chociaż ja osobiście jestem pewien, że nie pochwalał tego. No i pozwalał później ponosić konsekwencje takich działań. Druga rzecz, dla której Pan Bóg dopuszczał małżeństwa wielokrotne, że tak powiem, to była kwestia polityczna. Królowie często pojmowali wiele żon ze względów politycznych, żeby zawierać sojusze z innymi państwami, z innymi królestwami. Na pewno to było coś, czego Pan Bóg absolutnie też nie popierał, ale z jakichś względów tolerował, ponieważ Pismo Święte mówi bardzo wyraźnie i Jezus też o tym mówił, że związek małżeński to jest związek jednego mężczyzny i jednej kobiety. Już to mówiłem, ale podkreślam kolejny raz.
Więc Boży stosunek tutaj, Boży plan względem małżeństwa przez wieki, po dzień dzisiejszy nie zmienił się. Natomiast były pewne takie sytuacje, gdzie Pan Bóg po prostu z jakichś względów zezwalał na to. I dzisiaj robi podobnie, jeżeli chodzi o różne kwestie w twoim czy w moim życiu, że czasami wie, że coś dla nas jest niedobre. Nie mówię w kontekście małżeństwa teraz, tylko wielu rzeczy. Wie, że coś jest niedobre dla nas, ale upiera się ktoś przy tym, że on to chce. I czasami Pan Bóg po prostu zezwala na to, żebyśmy doświadczyli czegoś, co nie jest dla nas dobre, żebyśmy się na tym przejechali, wyciągnęli wnioski i zaczęli bardziej Go słuchać i ufać Mu, że jeżeli On mówi, że coś dla nas jest niedobre, to znaczy, że nie jest dobre. Ale czasami pewien człowiek czy pewni ludzie muszą ponieść konsekwencje swojego uporu i lekkomyślnego postępowania. No, Dawid czy Salomon ponieśli bardzo, bardzo poważne konsekwencje związane z wielożeństwem. I trzeci taki powód, dla którego dopuszczane było wielożeństwo, to była kwestia taka ekonomiczna. Zawsze było więcej kobiet niż mężczyzn, również w starożytności. I te kobiety, które nie znalazły sobie męża, one po prostu były skazane na prostytucję, albo na żebractwo, albo po prostu na śmierć z głodu. Więc dla niektórych kobiet kwestia zostania drugą czy kolejną żoną, albo jakąś konkubiną, czy nawet nałożnicą, to była kwestia przeżycia. Tak? No niektóre kobiety też były brane na niewolnice, ale niewolnice często też były wykorzystywane jako surogatki, jako nałożnice. Przykładem może być chociażby Hagar, z którą Abraham począł Ismaela, czy Zilpa i Bilha, które były służącymi żon Jakuba, które tej jemu dały do łoża, żeby one w ich imieniu, w ich zastępstwie poczęły potomstwo w momencie, w którym one miały problem z płodnością.
Ale to też później przyniosło bardzo przykre konsekwencje, no bo bracia poczęci z tych służących i z Lei nienawidzili potomstwa z Racheli, czyli Józefa, Beniamina, a to Rachela miała być prawowierną żoną Jakuba i on nie wstydził się okazywać jej większych względów niż pozostałym kobietom, z którymi miał dzieci, a z którymi tak naprawdę nie chciał tego, bo od początku chciał tylko Rachelę i nikogo więcej. I to była miłość jego życia, nawet jak potem ona umarła i Jakub umierał później też, to przypomniał sobie o niej i mówi, o na drodze tutaj, w drodze do Kanaanu umarła moja najdroższa Rachela, więc sam umierając nawet cały czas o niej pamiętał, więc to pokazuje, że w planach Jakuba nie było wielożeństwo, tak? Ale z jakichś względów po prostu Pan Bóg to dopuścił i konsekwencje tego Jakub musiał ponosić do końca życia. Podobnie Salomon, podobnie Abraham, podobnie na przykład Dawid, tak, czy inni. Więc były, tak jak powiedziałem, pewne względy kulturowe, ekonomiczne, pewne nauki ludzkie i Pan Bóg po prostu zezwalał na to, co nie oznacza, że to pochwalał. Podobnie było przecież też na przykład z listem rozwodowym, gdzie ludzie się go pytali, czy można oddalić swoją żonę dla każdej przyczyny. Jezus powiedział wyraźnie, że nie. A on mówi, to czemu Mojżesz zezwolił dawać list rozwodowy? Ze względu na zatwardziałość waszego serca, ale od początku tak nie było, Pan Jezus powiedział. Tak samo na przykład w Ewangelii Marka w 10 rozdziale, kiedy przemawia do faryzeuszy. On mówi właśnie, zarzucając im, wytykając im to, że ustanawiają swoje nauki w miejsce nauk bożych. Ale mimo wszystko za każdym razem, kiedy stosowano się do nauk rabinów, tak, które były niezgodne ze Słowem Bożym, z jego prawem, to nie spadały błyskawice z nieba i nie zabijały tych ludzi, czy nie kamienowano ich i tak dalej, albo Pan Bóg nie posyłał anioła śmierci, żeby ich poraził. Były takie sytuacje, ale nie za każdym razem. Dlaczego? No bo gdyby człowiek nie ponosił konsekwencji pewnych swoich decyzji, swoich wyborów, to by niczego się nie nauczył. Więc to jest moja odpowiedź na to pytanie.
Mam nadzieję, że udało mi się nakreślić coś więcej, że coś się rozjaśniło tutaj, że to sprowokuje też do szukania własnych odpowiedzi, do badania bardziej Słowa Bożego. Na dzień dzisiejszy właśnie te trzy kwestie, które przedstawiłem, są dla mnie taką odpowiedzią, takim drogowskazem, wskazówką, dlaczego Pan Bóg pewne rzeczy dopuszczał, co nie oznacza, podkreślam jeszcze raz, że je popierał. Pomodlimy się na koniec, <clears throat> a potem pożegnam się z wami. Kochany Panie Boże, który mieszkasz w niebie, chcemy Ci bardzo podziękować za to, że mogliśmy dzisiaj pokrótce rozważyć ten temat. Spraw, Panie, abyśmy zawsze byli wierni Twojemu słowu, zamiast naukom ludzkim czy jakimś tradycjom, które nie są dobre. Ty i dzisiaj, Panie, zezwalasz na pewne rzeczy, które ludzie robią, pomimo tego, że jest to sprzeczne z Twoim słowem, z Twoim planem względem ludzkości. I Twoje serce krwawi i ubolewasz nad tym, ale w niektórych sytuacjach reagujesz, a w niektórych nie. I wielu ludzi dzisiaj zastanawia się, dlaczego tak jest, dlaczego w pewnych sytuacjach reagujesz, a w pewnych nie. Myślę, że to będzie jedno z pytań, które zadadzą zbawieni, kiedy znajdą się w Królestwie Bożym w tym okresie 1000 lat. Wierzę, Panie, że wtedy otrzymamy odpowiedź. Dzisiaj wszystkich odpowiedzi niestety nie będziemy mieli, ale na tyle, na ile możemy pewne zagadnienia sobie przybliżyć, jakoś lepiej pojąć, Twoje słowo daje nam taką możliwość. Dziękujemy Ci, Panie, za to i prosimy, abyś sprawił, żebyśmy w swoim życiu zawsze kierowali się tylko Twoją nauką i byli otwarci na Twoje prowadzenie, zamiast na to, co ludzie mówią, czy czego pragną. W imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was serdecznie, liczę na Wasze lajki, subskrypcje, komentarze i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, ponieważ takowe na pewno powstaną dzięki Wam. I wszystkie te tematy, które wypisaliście pod ostatnim shortsem, w którym prosiłem właśnie Was o pomoc, Uwzględniłem i na pewno odniosę się do tych wszystkich zagadnień, czy to właśnie w odcinkach, czy za pomocą live'ów. A tak a propos live'a, to przypominam, że jutro, czyli w sobotę o godzinie 19 będzie live poświęcony zagadnieniu ojcostwa. I to będzie temat, który będzie przydatny zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet. Oczywiście nie wyczerpię tego tematu, chcę tylko zasygnalizować pewne rzeczy. Tutaj można by było nawet całą serię wykładów zrobić na temat ojcostwa i jego znaczenia. Niemniej jednak już dzisiaj chcę Wam zapowiedzieć, jak mniej więcej będzie wyglądał ten wykład. Mniej więcej, no bo nie wiem, czy faktycznie uda mi się tak czasowo wszystko rozłożyć, żeby było porówno, ale chciałbym ten wykład podzielić na trzy części. Pierwsza część to by była część taka bardziej psychologiczno-pedagogiczna o znaczeniu ojcostwa w życiu córki, syna, dla samego mężczyzny też, jak właśnie psychologicznie, pedagogicznie pojmuje się rolę ojca. Druga część to by była kwestia tego, jak przedstawia to Biblia. I trzecia część, jakim Bóg jest ojcem i co możemy się od Niego nauczyć w kwestii właśnie budowania właściwej relacji z naszymi ojcami tutaj ziemskimi, czy bycia lepszym ojcem dla dzieci, które mamy, niezależnie od ich wieku. Więc jeżeli chcielibyście i moglibyście uczestniczyć właśnie w tym spotkaniu, to jutro o godzinie 19 będzie taka możliwość. Zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie, a na dzisiaj żegnam się z Wami. Trzymajcie się cieplutko, Bożych błogosławieństw. Widzimy się w kolejnych materiałach filmowych. Cześć.